Powtórka 14, nazwałam ją Krajobraz Polski, ale tak naprawdę powiem Wam, jak się przygotować z dwóch kolejnych działów dotyczących właśnie ogólnie krajobrazu Polski. Najpierw jestem w 13 rozdziale, doszliśmy już do punktów, które są tylko w zakresie rozszerzonym. Zatem ci z Was, którzy mieli geografię tylko w zakresie podstawowym, w ogóle tych zagadnień nie omawiali na lekcjach, więc tu jest bardzo ważne, żebyście doczytali i przygotowali się także z tych działów. Dział się nazywa Związki między elementami środowiska przyrodniczego na wybranych obszarach Polski, gór, wyżyn, nizin, pojezierzy i pobrzeży i trochę przypomina dział ze szkoły podstawowej, bo tam omawialiście właśnie Polskę, nie pod względem poszczególnych sfer, czyli nie mówiliście o hydrosferze, klimacie Polski, tylko mówiliście o krainach geograficznych. Tu w zakresie rozszerzonym wraca się do tego i znowu omawia się krainy geograficzne, chociaż oczywiście w innym ujęciu, bardziej, tak bym powiedziała, geologicznym i bardziej pod wpływem procesów. W tym punkcie pierwszym macie napisane, że uczeń przedstawia cechy rzeźby i wyjaśnia wpływ procesów wewnętrznych i zewnętrznych na ukształtowanie głównych jednostek fizyczno-geograficznych Polski. Ten zapis tak ogólny mówi właściwie, że możecie dostać każdą krainę geograficzną i potrafić musicie powiedzieć, jaki czynnik wewnętrzny, czyli które procesy geologiczne, czy to były platformy, fałdowania, czy w czasie prekambru, czy kenozoiku ukształtowały daną krainę i jeszcze procesy zewnętrzne, czyli wszystko, co się uczyliśmy w procesach egzogenicznych. Czy tam jest praca rzeki, czy tam jest praca lądolodu, morza, wszystko może się tutaj zjawić. I teraz następne punkty mówią dokładniej o kolejnych regionach Polski. Punkt drugi. Uczeń porównuje środowisko Tatr zachodnich i wysokich, związki między elementami. Świetnie musicie się orientować, jakie procesy zaszły w jednych i drugich Tatrach, dlaczego tak się dzielą. To zadanie bardzo często się pojawia. Trójka. Środowisko przyrodnicze i mamy wymienione pozostałe pasma górskie, Sudety, Góry Świętokrzyskie, Bieszczady. I znowu musicie wiedzieć, jaka jest różnica, jak wyglądają te góry i najwyższe szczyty, jaka roślinność i jakie skały. Czwóreczka, wyżyny Polski i bardzo podkreślona ich budowa geologiczna w postaci skał węglanowych i lessowych. Popatrzcie, jak skały, to od razu też gleby, wpływ na rolnictwo, ile tu rzeczy musicie umieć już łączyć. Punkt piąty, wpływ lądolodu na pojezierza i niziny.
Rzeźba staroglacjalna, młodoglacjalna, doskonale wiedzieć, jaka jest różnica. Dalej jeszcze mam, żeby tego nie przeoczyć, żuławy wiślane, o których będzie w lekcjach dotyczącej pobrzeży, cechy, genezę wybrzeża niskie, wysokie, jak wyglądają w Polsce. I poza tym rozdziałem 13, od razu przy krajobrazie Polski, pokazuję Wam, co trzeba wiedzieć z działu 14, zróżnicowanie krajobrazowe Polski. Całkiem nowy punkt podstawy programowej, więc jeśli ktoś z Was uczy się z jakiegoś starego wademekum, może w ogóle takich treści nie mieć. Nowa podstawa programowa, tylko w nowym podręczniku i nowych wademekach będziecie mieli te zagadnienia. I teraz jedynka. Uczeń rozpoznaje na podstawie map, fotografii, obrazów satelitarnych rodzaj pokryciu terenu i wyróżnia cechy wybranych krajobrazów. O tyle lubię ten punkt, że te krajobrazy są tu wymienione, więc tylko musicie kojarzyć, jak te krajobrazy wyglądają i zaraz Wam pokażę, gdzie jest o tym lekcja. Dalej mamy wykreślony punkt drugi i trzeci. Punkt drugi, czynniki kształtujące krajobrazy, i tak musicie to wiedzieć. W poprzednim dziale to było, no ale niech im będzie. Punkt czwarty. Uczeń dokonuje oceny i stan zachowania krajobrazu. I tu świetnie musicie się orientować, czy jest krajobraz harmonijny, przekształcony czy zdegradowany. I szósteczka, zachowanie walorów krajobrazu i ich promocja. No i już pokazuję, jak macie się do tego uczyć. Na mojej playliście mamy takie następujące grupy: związki między elementami środowiska przyrodniczego Polski. Wszystko w ogóle, jestem teraz w klasie trzeciej, to można sobie życie ułatwić i wejść w playlistę trzecia klasa szkoła ponadpodstawowa i tam po kolei te wszystkie lekcje idą. Jeśli chodzi o związki między elementami, to jest dział drugi, no to zaznaczam. Pierwsza lekcja jest o Tatrach, ewidentnie musicie znać podział Tatr. Druga lekcja Sudety, Bieszczady, Góry Świętokrzyskie, wszystko ważne. Później mamy lekcję o wyżynach, bardzo ważne, o nizinach i o pojezierzach. I w ostatnim odcinku mówiłam Wam o takiej lekcji dotyczącej zlodowaceń w Polsce i tutaj dobrze jest powiązać z tymi zagadnieniami, choć staram się tutaj króciutko wszystko powtórzyć, jakie formy są najważniejsze. Bardzo lubię te tematy, koniecznie zajrzyjcie do tej lekcji 2.5. 2.6. Zróżnicowanie rzeźby pobrzeża, czyli tu są o tych wybrzeżach wysokich, niskich i o żuławach wiślanych. Popatrzcie, że włożyłam w ten dział też dodatkową lekcję, którą już powinniście znać, gleby Polski. Ona jest tu bardzo ważna, bo przy każdej krainie geograficznej znowu Wam powtarzam, jaka gleba tu jest i musi Wam to się w głowie połączyć, więc jeśli opuściliście tą lekcję, to do każdej krainy geograficznej trzeba to wiedzieć, więc być może dobrze jest obejrzeć w ogóle lekcję o glebach Polski. One są tu częścią tych związków bardzo ważną.
I teraz druga playlista, musicie wejść w trzecią klasę szkoły ponadpodstawowej i jestem teraz w dziale trzecim, właśnie o tych krajobrazach, co stanowi ten nowy dział. I popatrzcie, mam lekcję 3.1, zróżnicowanie krajobrazów. To jest lekcja ważna, bo tu tłumaczę, czym jest ten krajobraz harmonijny, dysharmonijny, zdegradowany. Wszystko to musicie potrafić ocenić, rozróżnić. Następnie mam powymieniane te krajobrazy, które były tu, popatrzcie, w punkcie pierwszym i razem ze zdjęciami. To są króciutkie lekcje, zobacz, 7 i 11 minut. To tylko zerknij sobie na zdjęcia, jak to wyglądają i żebyś potrafił wskazać typ takiego krajobrazu, to szybciutko Wam pójdzie. I w lekcji 3.4 jest o tej promocji i ochronie walorów krajobrazu, co troszeczkę się różni od ochrony przyrody, więc żeby tego nie pomylić, czy chronimy przyrodę. Ostatnio było o formach ochrony przyrody, czy chronimy krajobraz i w jaki sposób jego możemy chronić. No to piękny, ciekawy dział. Po tym dziale naprawdę można rozkochać się w geografii naszego kraju. Jak zwykle, jeżeli chcielibyście to wszystko, co teraz powiedziałam, w jednej porządnej lekcji posłuchać, to zapraszam na moją stronę lekcjegeografii.pl i tutaj w powtórkach nagrywam specjalne odcinki dla tych, którzy chcą mieć wszystko w jednym miejscu. A najważniejsze z tego działu: Tatry, Sudety, Góry Świętokrzyskie, Bieszczady, Wyżyny, zlodowacenia, pobrzeża Bałtyku i krajobraz harmonijny i zdegradowany. Miłej nauki!